Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie 6 maja w środę. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy dotknęli dwóch rzeczywistości, które są, myślę, że bardzo istotne w drodze za Jezusem i w drodze poznania Pana Jezusa. Mianowicie pierwsza to jest obraz, a druga to jest droga, czyli to, o czym jakby nieustannie mówimy cały czas. No dobra, to teraz czas spotkać się ze Słowem. Zapraszam. Słuchajcie, ten fragment, który dzisiaj daje nam Kościół, a dzisiaj mamy święto świętych Filipa i Jakuba, świętych apostołów. Ten fragment pochodzi z 14 rozdziału Ewangelii Janowej, jak przed chwilą czytaliście. Jeżeli będziecie mieć możliwość, to sięgnijcie do tego tekstu wcześniej, bo tam Jezus w czasie rozmowy z uczniami mówi takie bardzo mocne słowa, które często też są używane w czasie liturgii pogrzebowych. Mianowicie, nie pozwólcie, aby wasze serca były wstrząśnięte. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu mego Ojca jest wiele mieszkań. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Teraz idę tam, aby przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, to znowu powrócę i zabiorę was do siebie, abyście byli tam, gdzie ja jestem. Kochani, Jezus mówi, znacie drogę, dokąd ja idę. Droga naszej wiary, ona jakby cały czas jest ukierunkowana w jedną stronę. To jest droga w stronę Ojca. Celem naszej pielgrzymki, celem pielgrzymki naszego życia, naszej wiary jest spotkanie z Ojcem, jest zjednoczenie z Ojcem, jest wejście w taką głęboką relację z Ojcem, który pragnie nam udzielać ze swojego życia. I teraz zobaczcie, w tej drodze bardzo często możemy się czuć zagubieni. Możemy nie znać tej drogi do domu Ojca. Dlaczego? Dlatego, że drogi Boże są różne od naszych ludzkich dróg i jeżeli tylko bazujemy na tym, co jest ludzkie, co jest naszym tylko i wyłącznie doświadczeniem, tylko i wyłącznie naszą ludzką mądrością, tylko i wyłącznie naszym ludzkim postrzeganiem, no to się rozminiemy z Panem Bogiem. Dlaczego? Dlatego, że drogi Pana Boga prowadzą zupełnie inaczej niż te drogi ludzkie. Logika Pana Boga jest zupełnie inna niż nasza ludzka logika i dlatego bardzo często trudno nam się spotkać. Nawet jeżeli człowiek mieni się człowiekiem pobożnym czy religijnym, ale jeżeli nie zna drogi do Ojca, to ta jego religijność, jego pobożność bardzo często może go zwodzić, może go sprowadzać na manowce, może sprawiać, że będzie się kręcił tylko i wyłącznie wokół swojego własnego ja i swoich własnych potrzeb i pragnień. I je będzie w jakiś sposób, nie wiem, no, sprawiał, że one będą centrum jego pobożności, tak? Zobaczcie, że Pan Jezus pokazuje nam tę drogę. Drogą do Ojca jest On sam, jest Jezus. Jeżeli nie poznamy Jezusa, jak apostołowie, oni jeszcze nie poznali drogi do Ojca, bo jak nam mówi ten fragment, no jeszcze nie poznali Jezusa. Pomimo tego, że z Nim przebywali, pomimo tego, że słuchają Go, tak? Pomimo, że obserwują, widzą Jego dzieła, słuchają Jego nauki, to jednak Go jeszcze nie rozpoznali, jeszcze nie zobaczyli w Nim Ojca. A to właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żebyśmy widząc Jezusa dostrzegali Ojca. Zobaczcie, Pan Bóg tak bardzo wyszedł nam naprzeciw, tak bardzo zechciał nam siebie objawić, że wybrał sposób najprostszy dla nas, mianowicie stał się jednym z nas. W sposób ludzki wypowiedział nam swoją miłość, wypowiada nam to, kim On jest, jaką jest osobą i do czego nas zaprasza. Tak? Że jest to, ten fragment Ewangelii jest tak naładowany miłością Boga do nas, jest tak naładowany Jego czułością, Jego otwartością, że zobaczcie, Pan Bóg jakby nie zważając na jakiekolwiek przeciwności, na nasze niezrozumienie, na nasz brak, tak, nasze zamknięte serca, zamknięty umysł, uszy, oczy, no po prostu ze względu na nawet jakby idąc naprzeciw naszej ślepocie i głuchocie, On cały czas mówi: jestem dla Ciebie, jestem tutaj po to, żeby Cię zbawić. Jestem drogą, przez którą dojdziesz do pełni życia, do jedności z Ojcem. To właśnie robi Jezus. I teraz pytanie, które chciałbym Tobie postawić i które ja sobie stawiam. Czy ja, będąc chrześcijaninem, czy ja będąc człowiekiem na drodze wiary, czy ja rzeczywiście znam Ojca? Czy ja tak naprawdę autentycznie znam Jezusa? Nie na zasadzie, że o Nim czytałem, czy o Nim czytam, czy w jakiś sposób, prawda, znajduję o Nim informacje gdzieś w sieci. Ale czy sercem poznałem Boga? Czy sercem poznałem Jezusa? Czy jestem z Nim zaprzyjaźniony? Czy jestem z Nim w takiej komitywie, w takiej relacji, jak przyjaciel z przyjacielem?
No właśnie. Myślę, że to jest pytanie otwarte dla nas. I to jest to, do czego nas dzisiaj Jezus zaprasza, ciebie i mnie. Żebyśmy byli z Nim w takiej relacji, w takiej komitywie, w takiej przyjaźni, żebyśmy czynili Jego dzieła, które On czyni. I żebyśmy byli tak blisko Niego, że nawet jeżeli będziemy prosili o cokolwiek Ojca w Jego imię, to to się spełni. Bo będziemy to robić w imię Jezusa. To jest dobre pytanie. I zapraszam Cię do tego, żebyś dzisiaj sobie na nie odpowiedział. Zapraszam Cię do tego, żebyś wpatrywał się, czy wpatrywała się w Jezusa. Do kontemplacji Jezusa. Kontemplujmy dziś Pana, Jego oblicze, bo w Nim dostrzeżemy Ojca. Wiecie, kiedyś pamiętam z dzieciństwa, u mojej babci wisiał taki obrazek. Właściwie to od tej historii miałem zacząć, no ale najwyraźniej na niej skończę. Był taki obrazek, gdzie w jednym obrazie były dwa. Nie wiem, czy pamiętacie, czy sobie kojarzycie. Z jednej strony, jak się patrzyło, był Pan Jezus z sercem tak otwartym i z drugiej strony, jak się patrzyło, była Jego matka. I właściwie to w jednym obrazie były dwa obrazki, nie? I to mi się to skojarzyło, rozważając tę Ewangelię, że tak naprawdę patrząc na Jezusa w tym jednym obrazie jest drugi obraz, obraz Jego Ojca ukryty. Tylko trzeba nauczyć się patrzeć. Trzeba nauczyć się patrzeć sercem, patrzeć miłością. Tylko że my sami tej miłości w sobie nie wskrzeszemy, więc czy nie rozpalimy. Więc myślę, że trzeba o to prosić Pana. I o to prośmy dzisiaj z otwartym, gorącym sercem. Prośmy w imię Jezusa, a tak jak nam powiedział Jezus, wszystko to nam się spełni. A zatem do dzieła! Błogosławionego, dobrego dnia dla Was. Szczęść Boże.